Cześć moi drodzy, ja jestem Grzesiek z Garanda i dziś przychodzę do Was z pięknym klamotem na amunicję dwadzieścia dwa L R STRIBOG T R dwadzieścia dwa. Fajny magazynek, dwadzieścia pięć naboi. Oprócz tego gwincik na końcu lufy. Przyrządy się tutaj także znajdują od razu na start. Kolba składana, więc do torby się zmieści. W tym wypadku lufa akurat dziesięciocalowa. Moi drodzy, w Ameryce oni uprawiają jakiś tam swój plinking, strzelają do pustych puszek od piwa, ale nie. My Polacy jesteśmy prawdziwymi sportowcami. My strzelamy mini rifle, więc jest, jeżeli chcecie broń do tego, wpadajcie do mnie. Mam takie piękne Stribogi T R dwadzieścia dwa. A jeżeli lufa dziesięć cali Was nie zadowala, bo to za krótko, spokojnie, przychodzę, pomagam. dwanaście i pół. Piękny, zgrabny, z dłuższą lufą. Tylko ten ma jakąś taką cienką. Jeżeli nie lubicie cienkich, wolicie dłuższe i grubsze, proszę bardzo, łoże oktagonalne też się w dwanaście i pół cala znajdzie. Ale jeżeli to za mało, szesnasteczka. Jedziemy po szesnasteczkę, moi drodzy. Jest i ona, szesnaście, piękne, oktagonalne, duże ło-, dłu-, długie łoże. Jeżeli tu Wam wystaje, nie ma problemu, z takim do końca też się znajdzie. A oprócz tego możliwość modyfikacji. Kolba składana, nie lubicie, zamieniamy na taką z bufferkiem. Chcecie mieć swój buffer, nie ma problemu, sam adapterek się znajdzie. Chcecie coś innego? Proszę bardzo, mamy P D W oraz A C R-a, więc wpadajcie do mnie, pomogę dobrać. Trzymajcie się, hej!